W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Święty Józefie, cichy opiekunie świętej rodziny, przychodzę dziś przed Ciebie z sercem pełnym nadziei i ufności, prosząc o Twoją potężną orędownictwo w sprawach zdrowia i ochrony. Ty, który zostałeś wybrany przez samego Boga, aby strzec najdroższych skarbów nieba Jezusa i Maryję, Ty znasz głębię troski o życie i zdrowie tych, których kochamy. W tej świętej porze Bożego Narodzenia, gdy świat rozbrzmiewa radością narodzin Zbawiciela, zwracam się do Ciebie jako do tego, który jako pierwszy uchronił Dzieciątko Jezus przed niebezpieczeństwem, który czuwał nad nim w chłodzie betlejemskiej nocy. Święty Józefie, sprawiedliwy mężu, o którym Pismo Święte mówi z takim szacunkiem, Ty, który usłyszałeś słowa anioła we śnie i natychmiast posłuchałeś, nie wahając się ani chwili, aby chronić swoją rodzinę, naucz mnie tej samej natychmiastowej ufności w Bożą opatrzność. Przypominam sobie słowa z psalmu: Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie braknie. Pozwala mi leżeć na zielonych pastwiskach, prowadzi mnie nad wody, gdzie mogę odpocząć. W Tobie widzę urzeczywistnienie tej Bożej opieki, bo Ty byłeś tym, przez którego Bóg zapewniał codzienne potrzeby świętej rodziny. Proszę Cię dzisiaj, święty Józefie, o Twoje szczególne wstawiennictwo za moim zdrowiem i zdrowiem wszystkich, których noszę w sercu. Ty, który pracowałeś ciężko jako cieśla, znasz trudy ciała i zmęczenie fizyczne. Ty rozumiesz, jak ważne jest zdrowie, aby móc wypełniać powołanie, które Bóg dla nas przygotował. Kiedy Twoje ręce bolały od pracy, kiedy Twoje ciało było zmęczone długą wędrówką do Egiptu, zawsze znajdowałeś siłę, bo Twoja miłość do Jezusa i Maryi była większa niż jakiekolwiek cierpienie. Święty Józefie, obroń rodzin, tak jak uchroniłeś Dzieciątko Jezus przed gniewem króla Heroda, tak również strzeż mnie i moich bliskich przed wszelkim złem, chorobami i niebezpieczeństwami. Książka Mądrości Syracha mówi: Synu, nie lekceważ siebie w chorobie, ale módl się do Pana, a On cię uzdrowi. Ja modlę się dziś przez Ciebie, święty Józefie, wierząc, że Twoja modlitwa ma wielką moc przed tronem Bożym. Ty, który stałeś się przybranym Ojcem Syna Bożego, masz szczególną łaskę tego, który jest źródłem wszelkiego życia i zdrowia. Święty Józefie, w Twoim milczeniu kryje się głęboka mądrość. Ewangelia nie zapisała ani jednego Twojego słowa, ale Twoje czyny mówią głośniej niż tysiące słów. Nauczałeś Jezusa swojego rzemiosła, karmiłeś Go chlebem zdobytym w pocie czoła, ocierałeś Jego łzy, gdy płakał jako dziecko. Każdy Twój gest był gestem czystej, bezinteresownej miłości. W tej samej miłości proszę Cię teraz, przynieś moje prośby do Jezusa, Twojego Syna, którego wychowałeś z taką czułością i troską.
Wiem, święty Józefie, że życie na tej ziemi jest pełne prób i trudności. Ty sam doświadczyłeś tego, gdy musiałeś uciekać w środku nocy, zostawiając wszystko, aby ratować dziecię. Ty znałeś niepewność i lęk o przyszłość, ale nigdy nie straciłeś wiary. Słowa z Ewangelii Święta Mateusza przypominają nam, anioł Pański ukazał się Józefowi we śnie i rzekł: wstań, weź dziecię i jego matkę i uchodź do Egiptu. I ty posłuchałeś natychmiast, bo ufałeś Bogu bezgranicznie. Daj mi tę samą wiarę, święty Józefie, abym w chwilach próby potrafił zaufać Bożemu prowadzeniu. Proszę Cię, święty Józefie, o zdrowie dla mojego ciała, ale także o zdrowie duszy. Jak pisze apostoł Jan, umiłowany, życzę Ci, abyś był zdrów i powodzenie Ci dopisywało we wszystkim, tak jak powodzi się Twojej duszy. Ty, który żyłeś w nieustannej komunii z Bogiem, pomóż mi dbać nie tylko o ciało, ale przede wszystkim o życie duchowe. Niech moje serce będzie zdrowe poprzez miłość do Boga i bliźnich, niech mój umysł będzie wolny od lęku i niepokoju, które są jak choroba duszy. Święty Józefie, patronie dobrej śmierci, Ty, który odszedłeś z tego świata w objęciach Jezusa i Maryi, daj mi łaskę życia w stanie łaski uświęcającej. Strzeż mnie od nagłej i nieprzygotowanej śmierci, ale również od życia w grzechu, który jest śmiercią duszy. Jak pisze święta Paweł w liście do Rzymian, albowiem zapłatą za grzech jest śmierć, a łaska Boga życie wieczne w Chrystusie Jezusie, Panu naszym. Pomóż mi żyć tak, abym był zawsze przygotowany na spotkanie z Bogiem, ale jednocześnie proszę o Twoją ochronę nad moim życiem, abym mógł wypełnić tutaj, na ziemi, wszystko to, co Bóg dla mnie zaplanował. W tym świętym czasie oczekiwania na Boże Narodzenie przypominam sobie Twoją troskę o Maryję, gdy była w błogosławionym stanie. Jak bardzo musiałeś się martwić o jej bezpieczeństwo i zdrowie podczas trudnej podróży do Betlejem. A jednak Bóg prowadził was bezpiecznie, chociaż nie było dla was miejsca w Gospodzie. Ty nie narzekałeś, święty Józefie, ale czyniłeś wszystko, co w twojej mocy, aby zapewnić ochronę i ciepło matce i dziecięciu. Naucz mnie tej samej wytrwałości w trosce o moich bliskich, tej samej ufności, że Bóg zawsze opatrznie prowadzi, nawet gdy okoliczności wydają się trudne. Święty Józefie, proszę Cię o ochronę mojego domu i mojej rodziny. Tak jak Ty czyniłeś dom w Nazarecie miejscem świętym przez obecność Jezusa, tak również pomóż mi uczynić mój dom miejscem pokoju, miłości i obecności Bożej. Niech anioł stróż czuwa u naszych drzwi, niech żadne zło nie przekroczy naszego progu. Słowa z Psalmu dziewięćdziesiąt jeden niech staną się rzeczywistością w moim życiu. Kto mieszka w cieniu Najwyższego, w ochronie Wszechmocnego przebywa. Mówię do Pana, ucieczko moja i twierdzo, Boże mój, w którym pokładam nadzieję. Ty byłeś twierdzą dla Jezusa i Maryi, bądź również moją twierdzą.
Święty Józefie, w Twoich rękach były narzędzia cieśli, ale jednocześnie były to ręce pełne czułości, które tuliły małego Jezusa. Ty łączyłeś siłę z delikatnością, twardość z czułością. Naucz mnie tej równowagi, być silnym w wierze, ale delikatnym w miłości. Proszę Cię, abyś Twoimi mocnymi rękoma otoczył mnie i moich bliskich, chroniąc nas przed wszelkim złem. Niech Twoja opieka będzie dla nas jak mur obronny, jak bezpieczna przystań w każdej burzy życiowej. Święty Józefie, pamiętam słowa Psalmu sto dwudziestego pierwszego. Skąd nadejdzie dla mnie pomoc? Pomoc dla mnie od Pana, który stworzył niebo i ziemię. On nie dozwoli, aby zachwiała się Twoja noga, nie uśnie Twój stróż. Oto nie drzemie ani nie śpi stróż Izraela. Pan Twoim stróżem, Pan osłoną Twoją po prawej Twojej stronie. Ty jesteś dla mnie obrazem tej Bożej opieki, bo Bóg wybrał Ciebie, abyś strzegł Jego najdroższych. Wierzę, że przez Twoje wstawiennictwo otrzymam tę samą Bożą opiekę i ochronę. Proszę Cię również, święty Józefie, o zdrowie dla wszystkich chorych, o pociechę dla cierpiących, o siłę dla słabych. Ty, który wspierałeś Maryję w jej trudach, wspieraj również wszystkich tych, którzy dziś cierpią. Niech Twoja obecność będzie dla nich źródłem nadziei, niech Twoje wstawiennictwo przyniesie im ulgę w bólu, uzdrowienie w chorobie. Proszę szczególnie za tymi, którzy są samotni w swojej chorobie, za tymi, którzy nie mają nikogo, kto by się o nich zatroszczył. Bądź Ty ich opiekunem, tak jak byłeś opiekunem świętej rodziny. Święty Józefie, Ty, który zostałeś nazwany sprawiedliwym, pomóż mi żyć w sprawiedliwości i prawdzie. Niech moje życie będzie odbiciem Twojej czystości serca i prostoty ducha. Książka Przysłów mówi, droga sprawiedliwego jest jak światło jutrzenki, która jaśnieje coraz bardziej aż do pełnego dnia. Prowadź mnie tą drogą, święty Józefie, abym kroczył w świetle prawdy i miłości Bożej. Niech Twój przykład będzie dla mnie drogowskazem w codziennym życiu. W tej świątecznej porze, gdy przygotowujemy się na przyjęcie Jezusa w naszych sercach, proszę Cię, święty Józefie, abyś przygotował moje serce, jak Ty przygotowałeś żłóbek dla nowonarodzonego Zbawiciela. Niech moje serce będzie czyste i otwarte na łaskę Bożą. Niech jak Ty potrafię przyjąć Jezusa z pokorą i radością, z gotowością służenia Mu przez całe moje życie. Ty niczego nie pragnąłeś dla siebie, wszystko czyniłeś dla Jezusa i Maryi. Naucz mnie tej samej bezinteresownej miłości. Święty Józefie, patron Kościoła Powszechnego, czuwaj nad całym Kościołem, który jest mistycznym ciałem Chrystusa. Tak jak chroniłeś Jezusa przed wrogami, tak również chroń Kościół przed wszystkim, co może mu zagrozić. Proszę Cię o zdrowie dla kapłanów, o świętość dla zakonników i zakonnic, o wierność dla wszystkich ochrzczonych. Niech Kościół rozwija się w świętości i prawdzie pod Twoją opieką.
Święty Józefie, Twoje życie było ukryte, pokorne, ale jakże ważne w historii zbawienia. Bez Ciebie nie byłoby świętej rodziny w takiej formie, jak ją znamy. Ty byłeś fundamentem, na którym wspierała się ziemska egzystencja Syna Bożego. Proszę Cię, bądź również fundamentem mojego życia. Niech Twoja pokora i służba będą dla mnie przykładem. Niech uczę się od Ciebie cichej pracy, nieustannej modlitwy i głębokiej miłości do Boga. W moich codziennych troskach o zdrowie, o bezpieczeństwo, o przyszłość, przypominam sobie, że Ty również miałeś te same troski. Ale Twoja wiara była silniejsza niż lęk, Twoja ufność większa niż niepewność. Słowa Jezusa z Ewangelii Święta Mateusza przypominają nam: nie troszczcie się zbytnio i nie mówcie, co będziemy jeść? Co będziemy pić? Czym będziemy się przyodziewać? Bo o to wszystko poganie zabiegają. Przecież Ojciec Wasz Niebieski wie, że tego wszystkiego potrzebujecie. Starajcie się naprzód o Królestwo Boże i o Jego sprawiedliwość, a to wszystko będzie wam dodane. Pomóż mi, święty Józefie, żyć tymi słowami, szukać najpierw Boga, a ufać, że On zatroszczy się o resztę. Święty Józefie, w tej chwili składam w Twoje ręce wszystkie moje intencje dotyczące zdrowia i ochrony. Powierzam Ci moje ciało i duszę, moją rodzinę i dom, moją pracę i wszystkie moje plany. Proszę Cię, przedstaw te wszystkie sprawy Jezusowi i Maryi. Niech Twoje wstawiennictwo będzie dla mnie źródłem siły i pociechy. Wierzę, że Ty, który nigdy nie odmawiasz pomocy tym, którzy się do Ciebie uciekają, wysłuchasz mojej modlitwy. Święty Józefie, dziękuję Ci za Twoją obecność w moim życiu, za Twoją ochronę, której mogę nie dostrzegać, ale która jest realna i mocna. Dziękuję za wszystkie razy, gdy ochroniłeś mnie od niebezpieczeństwa, za wszystkie łaski zdrowia, których nie doceniałem. Naucz mnie wdzięczności za każdy dzień życia, za każdy oddech, za każdą możliwość kochania i służenia Bogu. Niech moje życie będzie hymnem uwielbienia dla Bożej dobroci, tak jak Twoje życie było nieustannym aktem oddania się woli Bożej. Święty Józefie, kiedy nadejdzie godzina mojej śmierci, bądź przy mnie, jak byłeś przy Jezusie przez całe Jego ziemskie życie. Niech Twoja obecność będzie dla mnie pociechą w ostatniej drodze. Prowadź mnie bezpiecznie do domu Ojca, gdzie Ty już przebywasz w chwale. Ale do tego czasu, dopóki żyję na tej ziemi, bądź moim nieustannym opiekunem, moim przewodnikiem, moją siłą w słabości i moją nadzieją w chwilach zwątpienia. Oddaję się całkowicie pod Twoją opiekę, święty Józefie, ufając, że Ty jako patron szczęśliwej śmierci i patron rodzin zaopiekujesz się mną i moimi bliskimi. Niech żadne zło nas nie dotknie, niech choroba nie znajdzie w nas miejsca, niech zdrowie duszy i ciała będzie naszym udziałem przez Twoje mocne wstawiennictwo.
Ty, który byłeś cichym świadkiem największego cudu w historii, wcielenia Syna Bożego, bądź również świadkiem cudów w moim życiu, cudów zdrowia, ochrony i Bożej miłości. Święty Józefie, opiekunie Odkupiciela, proszę Cię o Twoje błogosławieństwo dla mnie i wszystkich, za których się modlę. Niech Twoje błogosławieństwo spocznie na nas jak płaszcz ochrony, niech strzeże nas w dzień i w nocy, w zdrowiu i w chorobie, w radości i w smutku. Amen. Nawet dolinę śmierci przemierzając, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Twój kij i laska te mnie pocieszają. Psalm dwadzieścia trzy, cztery. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.